W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie prostą formę silikonową. Ja jestem dziadek Senoshy, zapraszam na film. Tak jak powiedziałem, w dzisiejszym filmie zrobimy sobie prostą formę silikonową, która będzie przygotowaniem do pewnego odcinka, na który pewnie i wy, a tym bardziej ja czekam od dłuższego czasu. Do wykonania tej formy potrzebna nam będzie plastelina techniczna, chociaż nie będzie konieczna. Ja użyję również tych moich foremek do robienia form silikonowych, tych moich elementów modułowych. Przy okazji zobaczycie, jak ich używać. Ale pamiętajmy, że taką formę silikonową, do wykonania jej możemy użyć wielu materiałów. Może to być jakaś pleksa, może to być kawałek drewna, który odpowiednio będziemy musieli zabezpieczyć. Może to być twardsza tektura, na którą nakleimy taśmę klejącą, czy nawet klocki Lego, których używałem wcześniej. Ja użyję tego, ponieważ jest to proste w obsłudze, szybkie i uniwersalne. Takie moduły tej formy spinamy spinaczami biurowymi dwadzieścia pięć milimetrów. I to niemal już wszystko. Jedyną rzeczą, którą w tej chwili musimy się martwić, to jest spód takiej formy. Ja do tego celu używam plasteliny technicznej. Wy możecie użyć, nie wiem, na przykład taśmy klejącej, dobrze zabezpieczyć tu te brzegi, bądź położyć ją na jakimś materiale i przykleić gorącym klejem. Tutaj również jest dowolność. Plastelina techniczna. Dociskamy naszą formę i to w zasadzie tyle. Jest gotowa. A co w ogóle będziemy odlewać? Będziemy robić odlewy takich oto śrub. Po co? Ktoś się zapyta. Po to, że będą mi one potrzebne do następnego odcinka i chcę, aby takie właśnie elementy były wykonane z plastiku, a konkretniej z żywicy epoksydowej. Żeby było mi łatwiej to y, przenosić, żebym nie musiał tego odrywać od biurka, umieszczę tą plastelinę techniczną na kawałku kartki papieru. Po takim odciśnięciu naszej formy możemy sobie mniej więcej zaznaczyć obszar, w jakim będziemy działali. Moglibyśmy go również obciąć, ale mnie potrzebne jest to tylko po to, aby umieścić nasze elementy, delikatnie dociskając je do spodu, tak aby silikon nie dostał nam się tutaj do środka. I oczywiście zachowujemy jakiś odstęp od brzegu. Nie musi to być idealnie, to nie jest coś, co będzie wymagało jakiejś precyzji. Tak to wygląda. Teraz ustawimy sobie naszą formę. Dociskamy. No i mamy na uwadze to, żeby jakieś odstępy tu były zachowane. Możemy jeszcze poprawić niektóre z tych elementów. Gotowe. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak przygotować odpowiednią porcję silikonu. A jaka to będzie odpowiednia porcja silikonu? Moim dziadowskim sposobem plus minus na oko. Mniej więcej wyobraźmy sobie, ile tego silikonu mogłoby wejść do tej naszej formy. Mamy go sto dziewięćdziesiąt gram. Katalizator do silikonu. Obojętnie jaki kolor. Akurat w przypadku tego silikonu kolor jest tylko i wyłącznie wyznacznikiem wymieszania tegoż silikonu. I proporcje mieszania sto do trzech. Mamy sto dziewięćdziesiąt, czyli damy jakieś pięć, pięć przecinek siedem grama. Mieszamy. Mieszamy oczywiście dokładnie, po bokach, po spodzie. Zalewamy w miarę cienkim strumieniem. No, pierwszy pewnie pójdzie taki dosyć gruby. Lejemy jak zawsze cienkim strumieniem w jeden punkt. Nie odgazowuję tego silikonu, ponieważ nie będę go używał w komorze ciśnieniowej. Starczy mi taka forma. Zostało nam trochę silikonu. To nic. Jeżeli wy nie wiecie, co z nim zrobić, odsyłam was do filmu. Macie link w opisie, macie link tutaj u góry na ekranie. Teraz nie zostaje nic innego, tylko czekać. A wiecie co? Kolor tej y, brei, tego silikonu przypomina mi bardzo kolor y, pewnej mazi z Pogromców Duchów. Widzimy się za kilka godzin. Po kilku godzinach, proszę bardzo, nasza forma już zastygła. I proszę, czysta robota. Tutaj wyszło niewiele mięsa, bo było słabo dociśnięte, ale to żaden problem. Po prostu odpinamy nasze klipsy.
Tak jak widzicie, ten silikon praktycznie nie przedostaje się tutaj przez miejsca łączenia. Fantastyczna sprawa. A to nasza forma do przyszłego projektu. No, zdecydowanie jest to forma na wyrost, nie musiała być taka gruba, ale to nic. Lepiej zrobić formę grubszą i stabilniejszą, aniżeli później męczyć się z taką wiotką i nieprzewidywalną formą. Proszę bardzo, oto nasza forma. To wszystko w tym odcinku, a już wkrótce zobaczycie, do czego tą formę wykorzystam. To mówiłem ja, dziadek Senoshy.
Day or night.